Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel?
Witajcie, jestem Filip, a to jest HiveMix, odcinek drugi chyba. I dzisiaj gramy Spleega, dokładnie Spleeg. Jest to taka gierka, coś jak Spleef, tylko że strzelamy, dostajemy na początek łopatę i z tą łopatą strzelamy jajkami, tak, jajkami i te jajka niszczą bloki. Cóż, może to już na pewno widzieliście u innych youtuberów, no ale wiecie, ja też to chcę nagrać. Zostało 20 sekund do startu gry, widzicie, exp nam to odlicza. Albo nie. Fail. Dobra, witajcie. Po małym cięciu, witajcie. Musiałem zrobić cięcie, gdyż wszedł na tą naszą arenę wszedł VIP i jeżeli VIPy wchodzą na arenę, to nas wyrzuca, to wyrzuca jakiegoś losowego gracza, żeby VIP miał miejsce, no to mnie wyrzuciło, ale w tej samej minucie jeszcze znalazłem inną arenę, więc możemy zaczynać już z Liga 10, 9, 8, 7, zaraz się zacznie. To jest taka książeczka, możemy tutaj poczytać, bla, dobra, super. I zaczyna się za 3, 2, 1 i zaczynamy, dobra. Na początku musimy poczekać 20 sekund. Wow, wszyscy zaczynają na tej, chociaż da się zeskoczyć, a my będziemy tutaj sobie czekać. Tak, albo ja zeskoczę lepiej. I TNT robi taki ogromny wybuch lagu, czy widzicie lag? Nie wiem, co się dzieje, uwaga, lag mam. Dobra, bo jak TNT wybucha na serwerach, to zawsze są lagi. Jeszcze na Spleegu najbardziej. Wow, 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 za dużo się dzieje, bo ty. Dobra, spadłem, spadłem, okej. Jest źle, gdyż jest lag. Ale odpalimy TNT. O, świetnie. Już się lagi ustabilizowały, że tak powiem. Już jest troszeczkę lepiej, ale tak laguje jeszcze trochę. O, zobaczcie, będziemy im... Widzicie, strzelamy jajkami, które niszczą bloki. I tak, to jest naprawdę bardzo fajne. Łopata to zwykła łopata, no spleeg. Możemy też rzucać osoby, które są wyżej. Czy on lata? Albo mam laga, albo on lata. Lata. Tak. Niech sobie lata. Nie, to jest dziwne. Lata. No okej. Okej, niech sobie lata. Pewnie, pewnie, pewnie. Dobra. Za każdą eliminację, jeżeli ktoś spadnie, dostajemy jeden token, punkt. O, zaraz wam się na czacie pokażę. To, no, widzicie? I tak nam dodaje te punkty. A za 3000 punktów w grze wchowanego możecie kupić sobie taki kompas, który wam pozwoli wybierać, jakim blokiem będziecie. Nie, nie, Ciubaka nie wolno. Ciubaka Spider-Man nie wolno. Dobra, jak na razie nawet mi idzie dobrze. Jeszcze zostało 9 osób. 8 osób. Nie!
Fuck! Nie wiem, czy to było szczęście, czy pech. Za to gościu nie. Wow, a to było naprawdę, te płytki są, w sensie płytki naciskowe są straszne. Znaczy straszne i dobre, nie wiem sam. O, patrzcie. Łopatka. Spadaj. <laughs> Dobra. I teraz tak. Wyeliminujemy to coś, żeby oni nie mogli jeździć do góry. Wow, wow, nie pod nogi ludzie. Zostało 5 osób, wow, czyli 4, bo ja plus ten. No wam powiem, dobra runda, jeszcze nigdy nie byłem w ostatniej piątce, tak szczerze powiem. Wiesz, zawsze ja byłem noobem. Oj, ostatnia trójka, czwórka, ej. Coś mi się... Oj, boję się, że ostatnia dwójka, oh fuck. Oh fuck, oni chyba mają team. Oni mają chyba na 100% team, dobra. Nie, nie wiem. Ale ja coś myślę, że mnie i tak wyeliminują. Zostały 3 osoby. Dobra, mamy szansę na wygraną. Teraz powinna się włączyć taka muzyczka, dun, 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 taka wiecie. Ale chyba nie będzie. Jednak wygranej, nie wiem, nie wiem. Zostały 2 osoby, a mam szansę, mamy szansę, mamy szansę, mamy szansę. Czy wygramy, czy wygramy? Wow, wow, spleeg, spleeg, czy to będzie mój moment? Czy wy przyniesiecie mi szczęście? Nie wiem. Aj, aj, ej, jajeczka, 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 strzelajcie, jajeczka moje. Aj, aj, nie, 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 nie. Zły, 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 zły. Fu, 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 nie, nie, nie. Aj, aj, aj. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Tak, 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 spadaj, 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 spadaj. Nie, nie, <laughs> fuck. Więc to był spleeg. Jesteśmy drudzy. Zawsze coś. Nigdy jeszcze spleega tak naprawdę nie wygrałem. Lecz ja wam bym chciał podziękować za ten odcinek Hive Mixu. No i co? Do następnego. Cześć!